Jest dokładnie jedno pytanie, które możesz zadać sobie za każdym razem, kiedy czujesz, że stoisz w życiu w miejscu albo że coś nie idzie po twojej myśli. I za każdym razem, gdy zadaję sobie to pytanie, odkrywam tak naprawdę, co mogę zrobić, żeby poprawić swoją sytuację, a gdy tego pytania nie znałem, to marnowałem masę czasu, bo za każdym razem, gdy coś zaczynałem, poddawałem się przy pierwszej porażce. Więc jeśli chcesz sobie ten czas zaoszczędzić, to słuchaj uważnie. E, zanim do tego pytania przejdę, wytłumaczę Ci, dlaczego ono działa tak dobrze. Widzisz, jeśli byłbyś na siłowni, wyobraź sobie, że jesteś na siłowni i chcesz się podciągać, chcesz em, zrobić osiem podciągnięć, ale uważasz, że jest Ci za lekko, więc co robisz? Bierzesz łańcuch. Bierzesz sobie e, pas, łańcuch i powiedzmy dziesięć kilo. I teraz, jeśli zacząłbyś się podciągać, to nawet jeśli jeden, jedna część tego łańcucha byłaby słabsza, cały łańcuch by się rozpadł. I w tym tkwi lekcja, która jest zawarta w tytule tego filmu, czyli że łańcuch jest tylko tak silny, jak jego najsłabsze ogniwo. I za każdym razem, gdy stoisz w życiu w miejscu, musisz rozpoznać to najsłabsze ogniwo i zastanowić się, co możesz zrobić, żeby sobie z tym poradzić. Najprostszym sposobem jest po prostu wpisać w chat G P T. E, nie wiem, nie potrafię sprzedawać, jak r-, nauczyć się robić to lepiej. On ci wypisze kilka rad, jakieś książki, które możesz przeczytać. Drugim najprostszym sposobem jest po prostu zostawić suba na tym kanale i uczyć się na moich błędach, bo naprawdę jest ich sporo i, e, uczę ich codziennie o godzinie dziewiętnastej. Więc tak jak powiedziałem, za każdym razem zadawaj sobie to pytanie i teraz mam dla Ciebie jedną wielką prośbę. Chciałbym pomóc jak największej ilość, liczbie osób rozwiązać swoje problemy. Więc jeśli jest coś, co Cię obecnie blokuje i nie masz pojęcia, co z tym zrobić, to zostaw komentarz pod tym filmem. Napisz, jaki jest obecnie Twój największy problem, albo polajkuj komentarz innej osoby. Możesz też odpowiedzieć na jej komentarz, tak, to jest to, o czym chciałem, żebyś nagrał, Tymek. Żebym wiedział, o czym nagrywać, żeby faktycznie być w stanie Ci pomóc. Więc i wiem, że osiemdziesiąt procent osób nie zostawi komentarza pod tym filmem, gdy usłyszy te słowa, bo nie wiem, są zbyt leniwi albo stwierdzają, że w sumie nic ich nie blokuje. Ale jak tak sobie usiądziesz i pomyślisz, co faktycznie sprawia, że nie jesteś w stanie iść w życiu dalej i napiszesz mi o tym, to kto wie, że tak naprawdę, to kto wie, czy nie nagram filmiku, który rozwiąże ci ten problem i zaoszczędzi ci masę czasu i jakby potencjalnych zarobków, które mógłbyś mieć, gdyby nie fakt, że stoisz w jednym miejscu. Więc pisz komentarz i słyszymy się jutro o dziewiętnastej. Trzymaj się, pa pa.